Cześć kochani, witamy Was w nowym filmie na tym kanale. Um, i dzisiaj mamy dla Was wrap-up z dwóch miesięcy.
Czyli z maja i z czerwca. Zapraszamy. Tak jak mówiłyśmy w poprzednim wrap-upie, mogło się tak zdarzyć, że będzie kolejny z dwóch miesięcy i tak też jest, ponieważ wcześniej urodziłam, a w sumie też, pomijając mój wcześniejszy poród, przeczytałyśmy nie za wiele książek łącznie w tych dwóch miesiącach, więc można to po prostu złączyć w jedno.
Tak. W jedno.
Ja, jeśli chodzi o maj, mam dwie książki.
E, ja mam wszystkie książki tylko z maja, więc...
Okej, więc będziemy mówić naprzemiennie. E, U mnie pierwszą książką z maja był Bezkarny Remigiusza Mroza. Ja to oceniłam na trzy gwiazdki. Z perspektywy czasu uważam, że trochę mało, bo mi ta książka w sumie się podobała. E, ale dobra. E, jak na książkę Mroza, e, to piszę tutaj, że bardzo mało mnie wciągnęła, więc chyba po prostu ciężko mi było wejść w akcję, ale ogólnie fabuła mi się podobała, bo pamiętam do tej pory, że ta fabuła podobała mi się, ale właśnie e, jak na książkę Mroza to mało mnie wciągnęła, bo książki Mroza mają to do siebie, że one nie są może jakieś super odkrywcze, ale bardzo wciągające, bardzo szybko je się czyta.
Dzisiaj po...
Chociaż ta książka była bardzo...
A ty ją przeczytałaś, czy przesłuchałaś?
Jako pierwsza książka Mroza była też przeze mnie słuchana, a zawsze czytam, więc też być może, że coś w tym jest. Ale środek był bardzo trzymający w napięciu, środek książki, tylko że cała akcja była dość do przewidzenia. No i fabuła jest ogólnie o tym, że mężczyzna uwodzi i okrada kobiety w całej Polsce, za każdym razem przyjmując nie tylko inne imię, ale zmieniając całą swoją osobowość. Czyli tu jest mechanikiem na przykład, a tam prawnikiem, nie? W sensie wszystko, wszystko zmienia. I Fryderyk postanawia, bo jego była żona padła ofiarą tej osoby, no i on postanawia zdemaskować chłopa.
Mhm.
I w sumie robi w to taki dość ciekawy sposób. Uważam, że pomysł na fabułę był bardzo ciekawy ogólnie, ale właśnie tak z tego, co piszę, to teraz sobie przypominam, że miałam trudność z tym, żeby sobie włączać tą książkę, jak byłam na spacerze, że tak w sumie wolałam posłuchać czegoś innego, a bardzo rzadko tak mam, bo ja raczej słucham książek na na przykład spacerach czy w samochodzie, I praktycznie nigdy nie wiem, nie słucham muzyki, czy podcastu, czy czegoś takiego.
Mhm. No to jest prawda. Audycja nie jest za bardzo tęsknienia.
Także no, tak, także, także yy, faktycznie ciężko mi się weszło w tą książkę, ale nie wiem, czy to ze względu na książkę, czy może ze względu na lektora, albo na audiobook po prostu.
Możliwe też, że ze względu na to, że to był audiobook, to zazwyczaj czytałaś te książki.
No, także, także tak.
E, ja jako pierwsze w maju przeczytałam Odkryj mnie, czyli dru- drugi część e, z...
Drugi tom. Albo drugą część.
<laughs> Dru- <laughs> drugi tom e, serii o Julii i całym tym...
Drugi część. No to jest druga część Dotknij mnie, a wcześniej to było y, Dotyk Julii.
Tak.
To jest ta seria.
Ja dzisiaj nie umiem mówić za bardzo, ale um, no to ogólnie opowiada trochę um, dalej jakby o losach właśnie Julii i um, reszty właśnie w Omega Point. Trochę spoiler do tej pierwszej części, ale nieważne. Um, no i ogólnie to w sumie więcej nie mogę wam <laughs> opowiedzieć, bo
No ale jak twoje uczucia co do tej książki?
co do u- uczucia, to ogólnie bardzo mi się podobało. E, I dalej uwielbiam Ken- Kenjiego.
Mhm.
Um, I ogólnie moje nastawienie do Adama się zmieniło.
Okej.
Ale znowu uwielbiam tym razem Arona, więc trochę się zmieniło.
Okej. Ja pamiętam, że ja miałam coś podobnego, ale nie, nie pamiętam dokładnie, o co chodziło, a, e, nie pamiętam dokładnie, o co chodziło, ale pamiętam, że właśnie też miałam tak, że z e, książki na książkę moje emocje dotyczące bohaterów się po prostu zmieniały.
Nie pamiętasz z kim. No.
Jeśli ktoś, jeśli tego kota tu widać i zastanawiacie się, czemu go tak odpychamy, to on ma jakieś uczulenie i my go wypryskałyśmy właśnie takim specjalnym sprayem, który jest dość tłusty i on po prostu się teraz o nas ociera i wszystko się...
Tak.
Mm, no wszystko jest tłuste, dlatego, dlatego staramy się go troszeczkę odpychać, żeby nie być całe utłuszczone, aż mu to wyschnie i wsiąknie po prostu, że, no bo to musi wsiąknąć, tak?
Tak. Go odpychać. Felix. <clears throat> Misie.
Także, także tak. Druga książka, o której chciałabym powiedzieć, yy, to jest pierwsza książka z serii Siedem Sióstr. Yy, I ją oceniłam również na trzy gwiazdki. Yy, Maja, najstarsza z sześciu adoptowanych córek Pasalta, dowiaduje się o jego śmierci. Każda z sióstr otrzymuje z jego testamentu tak jakby wskazówkę, jak odnaleźć swoje korzenie. No i w tej pierwszej książce podążamy wraz z Mają za jej wskazówką do Rio de Janeiro i, i
De Janeiro.
E, I co? I ta książka je, była fajna i przyjemna i dobrze się na niej bawiłam i wiem, że to jest seria właśnie dotycząca siedmiu sióstr, y, więc jest siedem tomów, aczkolwiek jest to o tyle ciekawe, że tam w tej książce do tej pory było tylko sześć, bo nawet ta kwestia jest poruszona, że dlaczego w sumie ich jest tylko sześć, a nie siedem, skoro mają te imiona od jakichś tam siedmiu gwiazd.
Mhm.
E, a ten ogólnie te siostry e, były adoptowane, dlatego też dostały um, te wskazówki e, przez e, tego Pasalta. On był żeglarzem i on po prostu z różnych swoich podróży przywoził dziecko.
Aha.
Więc to taka dość... Na początku miałam trochę takie mieszane uczucia co do tej historii, ale, ale gdzieś tam to się klei, więc, więc w sumie jest taka fajna, przyjemna, obyczajowa.
No trochę dziwne. To spoko, że przynajmniej się klei, bo jakby się nie kleiło, to by było trochę...
No, trochę, na początku miałam trochę takie creepy odczucia przy tym, ale, ale chyba, chyba po prostu chłop był spoko, jakby nie ma problemu.
Um, ja następnie przesłuchałam Pocałunki w Nowym Jorku. I to jest ogólnie e, od tej samej autorki, która pisała Pocałunki e, i Kresanty. I ogólnie to tutaj ta historia w ogóle się jakoś... Ona w ogóle nie ma nic wspólnego z poprzednią e, historią. Jedyne, co ma to ze sobą wspólnego, to obydwie bohaterki chciały um, swoje marzenia osiągnąć. Ja dzisiaj naprawdę nie umiem mówić, to nie było. <laughs>
No, wspólną tych książek jest to, że nasze bohaterki chcą y, jakiś tam cel swój osiągnąć, spełnić jakieś swoje marzenie.
Tak. Tak. No i tak jak w poprzedniej e, książce te marzenie było... Mam jakąś sierść w buzi. E, marzeniem dziewczyny było zostanie prim, prima balleriną w Paryżu. E, no to tutaj e, główna bohaterka przenosi się do Nowego Jorku, e, do swoich, do swojego taty. E, I ona chce być szefem kuchni.
Mhm.
E, ale właśnie ogólnie e, no, za bardzo nie mogła znaleźć pracy. I w końcu w sumie to niby jej mama tą pracę załatwiła, ale jednak nie do końca. I um, no tutaj oczywiście też jest jakieś tam love story w tle. Aczkolwiek to love story mnie trochę wkurzało. E, bo tak jak tam było to jakieś tak... Tam to się jakoś kleiło, a tutaj to się dalej kleiło, ale było to trochę irytujące, że Bo widzisz, że jest ktoś inny, który faktycznie jest nią zainteresowany, a ona w, w ogóle z jakimś gościem chciała być, którego nawet numeru telefonu nie chciała, nie, nie, nie poprosiła ostatnim razem, bo ona stwierdziła, że tak będzie romantycznie, jak się e, o jakiejś, nie wiem, szóstej wieczorem spotkają się na Times Square któregoś dnia.
A ona woli być z kimś innym. Że po prostu mają się randomowo spotkać. Okej, ale nie krzycz, bo obudzisz moje dzieci i tyle będzie z nagrywania.
Przepraszam. E, I no, ale ogólnie to skończyło się tak, jak chciałam. Więc.
Okej. Okay. Czyli na ile tak byś oceniła tę książkę? W sensie jest twoim zdaniem warta przeczytania?
E, te, takie trzy gwiazdeczki.
A którą wolisz? Tą Pocałunki Santy?
To, to e, tak.
Tak, okej. Um, dobrze, kolejną książką, o której chciałabym powiedzieć, kocie, jest Prison Healer Złota Klatka, to jest tom drugi. W ogóle muszę kupić sobie tom trzeci, ale to może w wakacje, jak będę w Polsce, jeśli będę w Polsce. Um, Prison Healer e, ogólnie, tak jak już mówiłam, moim zdaniem bardzo fajnie pisze, rela- znaczy ta autorka pisze e, bardzo fajnie relacje i bohaterów. I szczerze powiedziawszy, w tym drugim tomie jeszcze bardziej mi się podobają wszyscy bohaterowie, w sensie nawet ci negatywni bohaterowie są naprawdę dobrze napisani. Ja, ja naprawdę w nich wierzę i naprawdę jakby cała książka jest naprawdę super napisana mhm.
Mhm. No dobrze jest napisana książka, tak?
i ja jakby tutaj już nie będę mm, za dużo mówić o fabule, no bo wiadomo, że to będzie spoilerem do pierwszego tomu. No ale właśnie jakby ktoś nie wiedział, Prison Healer jest o dziewczynce, która została aresztowana wraz z ojcem. I ten jej ojciec umarł w tym więzieniu, a ona jakby zajęła jego miejsce i została uzdrowicielką więzienną. W ogóle wychodzi na to, to się dowiedzieliśmy w drugim tomie, że w tym świecie te dzieci tak naprawdę nie muszą być cały czas w tym więzieniu, bo dla mnie też to było dziwne, że te dzieci trafiają do więzienia, tylko po prostu chodzi o to, że inny opiekun musi się po nie zgłosić, bo jeśli one były w momencie aresztowania z tym rodzicem, to są aresztowane razem z tym rodzicem.
Mhm.
Żeby nie zostawiać jakby ich bez opieki.
Okej. A, okej.
I wtedy inny opiekun ma jakby obowiązek zgłosić się po nie i w momencie, kiedy nikt się po nie nie zgłasza do chyba dwunastego roku życia, to niestety, ale potem one już zostają jako więźniowie w tym więzieniu.
Mhm. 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 A to też...
Nie, że wychodzą na wolność po prostu w momencie na przykład osiągnięcia jakiegoś tam wieku, tylko po prostu już zostają jako więźniowie do końca życia.
Mhm.
E, więc to jest strasznie słabe, że Kiwy nikt nie postanowił tej naszej głównej bohaterki uwolnić z jej rodziny, bo ona cały czas na nich czekała.
Odebrać, no.
I w sumie to jest mega słabe.
To jest smutne w sumie aż.
W drugim tomie jakby akcja kręci się już wokół czego innego, ale po prostu ja się w drugim tomie dowiedziałam o tym i dlatego chciałam się podzielić.
O co chodziło?
Um, bardzo lub, taka, taka postać, którą bardzo lubię z drugiego tomu, to jest książę Kaldon.
E, i, i on jest mega fajny i okazuje się, że wie dużo więcej niż pokazuje. I naprawdę mega go polubiłam. A tak poza tym to właśnie, jeśli chcecie po prostu przeczytać fantastykę, która się klei, która ma dobrze zbudowanych bohaterów i która nie jest tak popędzona, żeby od razu wszyscy się w sobie zakochali i e, tak jak to w romantazy często jest, albo coś w tym stylu, to to jest właśnie taka fantastyka, w której wszystko dzieje się z sensem, moim zdaniem.
No.
Także zapraszam. I oceniłam go na pięć gwiazdek.
No to spoko. Um, ja przesłuchałam Ciern.
Okej. Już dawno cię do niego zachęcałam w sumie.
Tak. I podobało mi się.
Super jest, nie?
No. E, ogólnie to na początku się trochę zgubiłam, więc od nowa zaczęłam to słuchać, ale to akurat była całkowicie moja wina, e, że się w tym zgubiłam. Ale ogólnie to bardzo mi się podobało.
Też nie jest takie typowe, że to nie jest taki typowy retelling, że się wszyscy w sobie zakochują i hej.
No, tak, jest to takie... No, dosłownie. To, to było takie, to była taka historia, ale to nie było dosłownie tak, że no oni się zakochają i nie wiadomo co i
Ta ropuszka jest też bardzo ciekawą bohaterką, bo ona nie jest taką typową...
w ogóle ja się zgubiłam trochę z tą ropuszką właśnie, ale no i nie, mi się tam podobało, ale troszkę mnie jakby zaskoczyło to, co było z tym dzieckiem potem.
Mhm, mhm, mhm.
Um,
Mi to trochę Wiedźmina też przypominało tą jedną historię.
no trochę tak.
Um, wiesz, o tym, co było z królem Foltestem.
No.
Um, to było chyba w ostatnim życzeniu. Z królem Foltestem była taka historia właśnie też w Wiedźminie, że on zamknął swoją córkę, bo ona e, okazało się, że poprzez klątwę była potworem. E, no i tutaj e, mamy troszeczkę podobny wątek.
Coś w tym stylu, tylko tutaj jest to spowodowane chyba tym, że ona źle wypowiedziała um, życzenie.
Życzenie. No, no, także, e, także jakby bardzo fajna, uważam, książka. Też ona nie jest też długa i to jest nie...
Nie, ona chyba cztery godziny na BookBeacie było.
I to jest ogólnie na plus, bo uważam, że tam nie ma nic niepotrzebnego. Tam po prostu są wszystkie potrzebne informacje.
Tak, to jest też prawda, że tutaj nie ma tak, że jest coś niepotrzebnego albo że coś się nie klei, ale jest to tylko dodane po to, żeby przedłużyć książkę, nie?
Albo że jest za długo pisane, tak.
Jest wszystko się klei, wszystko jest potrzebne jakby w tym retellingu i, i ten.
Nie, nie. Tak. I, i jest też oryginalnie, moim zdaniem.
Tak, to, to też jest prawda.
No.
Felix.
E, dobrze, kolejną książką i tak naprawdę już ostatnią, o której powiem, także tak jak mówiłam, dwumiesięczny, ale bardzo krótki wrap-up, e, jest e, Wiedźmin Sezon Burz, słuchajcie.
<laughs> Ale bardzo krótki, tak.
Wróciłam sobie do Wiedźmina po dwóch chyba latach, e, ponieważ chciałam, bo ch- chciałam e, ten e, najnowszy tom sobie e, przeczytać, a uznałam, że skoro jeszcze do tej pory nigdy się nie zabrałam za Sezon Burz, to oto ten czas.
To jest to, co ja przesłuchałam.
I ogólnie jest mi...
Co o audiobooku e, sądzisz? Bo mi się bardzo podobało.
Tak, bo to była też pierwsza książka z tej serii, którą w audiobooku słuchałam.
Mhm.
Podobał mi się bardzo, bardzo fajny. Uważam, że dużo pracy było w niego włożone i naprawdę bardzo fajnie jest zrobione to słuchowisko, bo to jest z takimi właśnie dźwiękami mieczy i tak dalej, także naprawdę fajnie. Yy, ale muszę przyznać, że nie wiem skąd... <clears throat> <clears throat> Muszę przyznać, że nie wiem skąd tyle negatywnych opinii kiedyś czytałam o tym sezonie burz, bo mi bardzo się w sumie podobał i ja dlatego nigdy sezonu burz nie przeczytałam, bo właśnie czytałam o nim same negatywne opinie i uznałam, że okej, no to, to nie będę go czytać, nie?
No mi też mi się bardzo podobał.
A teraz właśnie jak go przeczytałam, to bardzo mi przypomina ten sam styl, który był w Ostatnim Życzeniu, a mi właśnie Ostatnie Życzenie w sumie najbardziej się podobało z całej serii. Właśnie te krótkie opowiadania.
No.
I podobnie jest w sezonie burz, więc naprawdę nie wiem, czy to nie jest jak na razie na drugim miejscu po prostu w takim moim osobistym rankingu, jeśli chodzi o Wiedźmina. No i oczywiście chcę jeszcze w kolejnych miesiącach przeczytać Rozdroże Kruków, ale to już mam też w papierze razem z resztą serii. Sezon burz teraz też sobie już dokupię, już nie będę dziwakiem, ale po prostu
<laughs> Wiesz teraz w sumie, że jest warto to dokupić, bo myślę, że ty wcześniej tego nie kupiłaś, bo myślałaś, że ci się nie spodoba.
tak. A ja jestem też taką osobą, która nie kupuje książek, które słucha w audiobooku, żeby jakby tylko je mieć na półce, no bo przecież już je przesłuchałam w audiobooku. Staram się po prostu nie napędzać takiego konsumpcjonizmu i staram się też nie zapełniać zbyt szybko moich półek, no bo ja mam dość ograniczone miejsce, w sensie bardzo bym chciała mieć taką oddzielną biblioteczkę w domu i tak dalej, no ale umówmy się, nie mieszkam tu sama, mam też dzieci, mam też męża, którzy też chcą mieć miejsce na swoje rzeczy, więc jakby to, co tutaj widzicie, to jest połowa miejsca na moje książki i tam mam drugi, drugą taką samą jakby przestrzeń, więc um, po prostu z reguły książki, które słucham w audiobooku, to ich już nie kupuję.
Tak.
Um, ale tym razem właśnie chciałabym, żeby po prostu mieć pełną serię.
Tak. No i ty też, no w sumie masz ponad połowę tej serii, tak?
Ja mam całą, oprócz sezonu burz.
Całą oprócz, no więc
No.
Tak, przepraszam.
Przepraszam.
<laughs>
<laughs> Więc no w sumie to by ci się to opłacało. Um, tyle?
A ty masz jeszcze jedną?
Balladyna.
Mhm.
Nie wiem, kto to napisał, ale mam wrażenie, że ten ktoś e, miał coś z głową chyba wtedy, albo coś, ja nie wiem, coś.
Co ty mówisz?
No ogólnie bardzo mi się, mi się bardzo podobało, żeby nie było, ale mam wrażenie, że ten ktoś był troszkę...
Ogólnie dobre opinie o Balladynie słyszałam. Że co, że takie szalone pomysły?
No ja nie wiem, skąd ten ktoś tą fabułę wyciągnął.
No ale w sensie to jest tak pozytywnie szalone, czy tak, że masz coś z głową?
Bo on... W pół na w pół, nie? W pół na w pół, bo nie, no ogólnie mi się podobało.
No.
Ale ten koniec to mnie rozwalił.
Ej, to ja to muszę przeczytać, skoro tak. Bo e, tak dla jasności, mm, ja wiem, że to jest lektura, ale my w sumie żadna z nas e, nie miałyśmy tego jako lekturę, bo my nie chodziłyśmy do polskiej szkoły.
No ja na pewno nie. No koniec mnie po prostu rozwalił. Ja miałam takie, co tu się stało? E, ale ogólnie no, po pierwsze to nie wiem za bardzo skąd ten ktoś fabułę wymyślił, bo fabuła jest ogólnie o, o tym, że mamy dwie siostry. Um, no i chłopa, który, tam nie pamiętam jego imienia, e, który ogólnie szuka sobie żony. E, no i e, one miały pójść nazbierać do lasu um,
Te siostry.
m, tak, malin chyba? Albo truskawek, nie pamiętam już.
Mhm.
Um, no i ta Balladyna nic nie uzbierała, no i potem zabiła tą inną siostrę. Wzięła jej koszyk i poszła z powrotem i potem w sumie cała reszta książki jest troszkę o tym, że um, chcą troszkę znaleźć jakby kto ją zabił, ale jednocześnie w sumie nie do końca jest o tym.
A, okej.
Jakby nie, to jest troszkę trudne do opowiedzenia, bo na początku właśnie chodzi um,
A to nie jest duży spoiler, że mówisz, że to ona ją zabiła? Czy to wiadomo od początku?
to, to jest od, to jest chyba w pierwszych dwóch godzinach książki.
A.
Um, bo to ogólnie jest e, tak, że na początku właśnie jest o tych, o tym księciu, czy tam kim on tam był. E, no i o tych e, siostrach, no i tamta potem zabija tą inną. I potem jest totalnie troszkę o czymś innym. I potem pod koniec jest znowu kawałek jakby o tym, kto ją zabił, tamtą inną siostrę. I potem um, To potem jest koniec, który mnie całkowicie zszokował i właśnie...
No ale to o tym końcu nie mówmy.
No, w końcu nie mogę powiedzieć.
Okej.
<laughs> Ale ogólnie to tak... Patrz, jaki słodki.
Mhm.
Te, takie trzy i pół myślę. Bo e, może przez to, że to było w audiobooku i jakby to było coś w stylu um, wiesz, że było dosłownie mówione, że teraz wchodzi na scenę ten. Więc jakby scenariusz czy coś takiego.
A, czyli, czyli to jest pisane w, to jest pisane jak scenariusz taki.
No.
Okej. No, dra- dramat czy coś takiego.
No.
Okej. Faktycznie trochę ciężej się coś takiego czyta, uważam ja przynajmniej, aczkolwiek no pewnie są osoby, które lubią. Okej. No, ciekawe, nie wiedziałam nawet, że tego słuchałaś. A ja zawsze byłam ciekawa tej książki w sumie, bo kilka osób o niej mi dobre rzeczy mówiło.
No słuchaj.
Ale tak jakoś, ja się często za, za tą naszą klasykę nie umiem zabrać, tak.
Nie, bo ja ci powiem, że ogólnie to y, właśnie myślę, że ten człowiek był troszkę szalony z tym końcem, nie? Że jakby nie wiem w ogóle skąd ten ktoś wziął ten koniec, ale ogólnie to tak to mi się podobało.
Okej. Mm. Jeśli chodzi o takie rzeczy, to ja na przykład Lalkę ostatnio zaczęłam słuchać chyba w grudniu, ale przesłuchałam dziewięć procent i tak na razie tam tkwię. Nie wiem, jakoś ciężko mi iść dalej. Nie, nie zainteresowała mnie aż tak strasznie.
Mm.
Chociaż koncept mi się w miarę podoba, ale jakoś tak nie mogę przebrnąć.
No ja chciałam po prostu wiedzieć, czy będą wiedzieli, że to ta Balladyna tutaj to zrobiła.
Okej. Dobrze. E, moi drodzy, dziękujemy Wam bardzo za uwagę w tym jakże szalonym e, wrap-upie. E, podejrzewam, że teraz będę w sumie czytać coraz mniej, bo prawda jest taka, że teraz jestem z dwójką dzieci w domu, a później wrócę do pracy i nadal będę miała domowe obowiązki, więc myślę, że moja doba się skróci.
Się skróci.
Em, tak czy inaczej, na pewno coś tam czytać będziemy i co jakiś czas będziemy coś wstawiać. Mm, Dziękujemy Wam bardzo za uwagę i zapraszamy do kolejnego filmu, kiedykolwiek on by nie był. <laughs> Cześć!
Pa.